<laughs> Dzień dobry, ale się zamyśliłam, słuchajcie. Dzisiaj będziemy mówić o namiotach, ale tak naprawdę mi się skojarzyły z wczasami, z latami. Gdzieś tam, nie wiem, gdzieś tam moja córka coś była, ale nie wiem gdzie jest. No przestań!
Mamusia?
No.
Mamusia? Ten serek? <laughs>
<laughs> I to tak właśnie jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach,
To, że plastikowa, to plastikowa, wiecie, w zimę to możemy się plastikową tą, plastikową, jak to się nazywa, truskawką.
w promieniach słonecznych. Opalamy się.
Serek, bardzo, bardzo ładny serek, możemy, nawet bananka.
Tak. Dziękuję uprzejmie.
Chcesz bananka?
Nie, takiego nie chcę. Słuchajcie, i tak właśnie zainspirowało nas ostatnio ten namiot wspomniany, tak?
Ten poprzedni, mówiłyśmy Wam o namiocie, że tutaj w bawialni hotelu Olympic jest namiot i tak ten namiot nas dręczył i też ktoś nas dręczył, żeby ten tutaj namiot pokazać. Ktoś inny, kto nas obejrzał, stęsknił się za namiotem, więc jeszcze raz się wprosiłyśmy tutaj na bawialnię hotelu Olympic w Ustroniu. Dziękujemy za użyczenie tego miejsca. No bo wiemy, że to też nie jest takie proste wpuszczać kogoś z zewnątrz do hotelu, ale i to dwie duże, dorosłe kobiety wpuszczać do bawialni dla dzieci, ale nam się tak uruchomiły wspomnienia, że chciałyśmy tutaj z Wami być.
Uruchomiło nam się. <laughs>
I dzisiaj ten namiot, o którym wspominałyśmy przy odcinku z zabawkami, to jest ten namiot i tutaj mówię,
Tak, to jest duży namiot. Ja nie pamiętam takiego dużego namiotu.
ja w takim namiocie nie bałabym się spać.
No ale ja nie pamiętam, jak byłam młoda, to pamiętam, że pojechałam.
No. A co teraz, stara jesteś?
Nie, no ale jak byłam...
No dobra, ale nie jesteś przedszkolakiem, dobrze, niech będzie.
To raz spałam w namiocie, ale on był taki maniuni, że to zapięcie było przed nosem, tam ktoś chodził, tu światło się świeciło.
Tu robaki pod spodem chodziły.
Strasznie się bałam. Bardzo, <laughs> bardzo się bałam. Jakiś złodziej przyszedł, ukradł mi buty. Po prostu.
To co ty gadasz?
<laughs> No naprawdę, bardzo.
Naprawdę?
Pierwszy raz pojechałam pod namiot i miałam bardzo złe doświadczenie. Bałam się bardzo. A to jakiś złodziej był, a to ktoś tam przechodził. Także naprawdę nie spałam. A poza tym, jak poszłam myć naczynia w strumyczku górskim, pan przychodzi i mówi <laughs> do mnie, że to nie jest strumyczek górski, a ścieki z wioski. No, popro.
Nie.
<laughs> Dobra, ale widzisz, że żyje, nic się nie stało i nie wiem, czy
Nie. Oj, to mamusia to masz wspomnieć. No tak. No nie, nie czuć tego strumyczka.
to pan kłamał, czy mnie wystraszył. Ale na początku właśnie się zdenerwowałam. Dzisiaj to pewnie bym pomyślała, że ojej, zaraz się zaraziłam czy coś. Nic mi nie było, słuchajcie.
No bo takie czasy były, że nic nie było i pewnie byliśmy bardziej odporni, ale ten namiot mi się bardzo podoba, bo ja pamiętam, że w dzieciństwie robiłam ze wszystkiego namioty w domu. Z koca, nawet pamiętam którego, na takich krzesełkach sobie ustawiałam.
Tak.
Jakoś bardzo lubiłam takie przestrzenie, tylko że no, droga młodzieży, my dzisiaj naprawdę się cieszymy, że możemy być w takim miejscu skorzystać, bo wiadomo, że z takich zabawek Tego typu przedmiotów nie mamy w domu. Pewnie ktoś, kto ma dzieci czy wnuki, to może sobie pozwolić im sens, żeby coś takiego trzymać w domu. Za naszych czasów nie było. Właśnie robiło się z koca, z ręcznika, z prześcieradła, takie domowe namioty. No to jest kapitalna sprawa, tylko na amerykańskich filmach było w tamtych czasach, że można taki namiot czy taki domek właśnie mieć.
Patrycja bardzo zdolna była w robieniu takich namiotów. Pamiętam u babci i dziadzia, jej babci i dziadzia, jak
U Hurlaków.
rządzi, tak, u Hurlaków, u dziadków, jak rządziła tam nimi, zrobiła namiot, kazała wchodzić, gotowała obiady, przynosiła im do namiotu.
Tak, dziadków. Mhm.
<laughs>
Częstujesz się? <laughs>
No i, ale to było takie sympatyczne, słuchajcie, naprawdę. I śpiewaliśmy razem jakieś piosenki takie, co przy ogniskach się śpiewa.
Jak ja byłam mała?
Tak, tak, tak.
W tym namiocie?
Tak siedzieliśmy. Siedzieliśmy, później ty wchodziłaś do namiotu, a my z babcią obowiązkowo <laughs> śpiewaliśmy zapłonęło w krąg ognisko, chociaż nie płonęło, ale takie wspomnienia były.
A to ciekawe. Nie, ja pamiętam, że takie namioty domowe zawsze mi się podobały. Niestety namioty normalne mi się nigdy nie podobały. Raz na obozie harcerskim byłam w tych dużych takich namiotach wojskowych. No to tak, nie dość, że nas zalało. Teraz będę gadać strasznie rzeczy, to był mój ostatni obóz. Zalało nas. To jeszcze chodziło...
To znaczy się deszcz padał, tak?
Tak. <laughs> Tak, Haneczko, to była połowa szkoły podstawowej.
No dobrze, dobrze.
No, nie piliśmy wtedy nic.
Nie no, ale ja nawet tego na myśli nie miałam.
No. Byliśmy grzeczne dzieci.
No pamiętam. <laughs> Grzeczne dzieci.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy do tej pory jeżdżą do Niesulic. Ale wtedy takie robale nam powłaziły, takie szczepawki, więc ja się zrobiłam bardziej wygodna i stwierdziłam, że już w namiotach spać nie będę.
Nie.
I z obozów się przerzuciłam na kolonie w lepszych warunkach, ale namioty domowe do tej pory mi się podobają i najchętniej bym sobie wszędzie stawiała namioty, bo lubię takie przestrzenie. To mi się tak podoba, że mogłabym się tu przeprowadzić.
To jest taki duży namiot w ogóle.
Na trochę. Jest fajny, kapitalny.
Tak.
Chociaż ja nie stanę, bo ty się w tym odcinku o zabawkach mówiłaś, że ty byś stanęła, byś się zmieściła na stojąco w tym namiocie, ale przypuszczam, że nie.
No myślę, że tak. No i co?
Wstań i powiedz, nie jestem sam, to sprawdzimy. <laughs>
Nie, nie będę wstawać, bo mi bardzo się dobrze tutaj siedzi i w ogóle mamy sztuczną łąkę, mamy tu kolorowe rzeczy.
Tak. I nawet mamy bagaże. Mamy bagaże, bo wiecie, jak się jedzie pod namiot, to trzeba wziąć bagaże. Więc my mamy bagaże, mamy bagażówkę, taksówkę.
Nie wiem, czy ją widać. O, taką taksówkę znalazłyśmy. Bagaże też znalazłyśmy.
Trochę odpłynęłyśmy wiekowo, słuchajcie.
Także, że my musimy się rozpakować właśnie tutaj, o, rozpakować.
Ale to przeważnie, ja pamiętam, że jeździło się z plecakami, ogromnymi plecakami na stelażach. Na pewno teraz też tak jest, tylko że te plecaki są lżejsze, fajniejsze.
Są lżejsze. Ja pamiętam moją pierwszą kolonię zuchową, jak pojechałam właśnie z plecakiem, ze stelażem, no to z powrotem się nie umiałam spakować, się wywracałam na żółwika. Tak do tyłu ten plecak mnie przeciążał.
Ale to było ogromne, on był większy od siebie.
No dobrze, ale ja nigdy nie potrafiłam się pakować i dla mnie spakowanie się pod namiot jest po prostu jakimś szaleństwem. Ja musiała pół samochodu zabrać, żeby pod ten namiot się spakować. No bo napiszcie nam, co jest najpotrzebniejsze pod namiotem?
Ale wiesz co, też mi się podobają teraz te namioty, są takie kolorowe, takie proste w obsłudze tak naprawdę.
Ale są różne namioty. Są namioty plażowe, namioty górskie, namioty do lasu, a wtedy były tylko namioty.
Tak. No tylko namioty, ale mi się kojarzyło zawsze, że postawić namiot to jest straszna rzecz. To jest tyle pracy. Ja pamiętam te śledzie, co się wbijało, to tak się chyba nazywa, co nie?
Śledzie się nazywało, tak, tak.
I to tylko mężczyźni, chłopcy mogli to zrobić, bo ja bym w życiu nie miała zielonego pojęcia, jak to zrobić. Ale to mnie zawsze przerażało.
A poza tym nawet jakbyś miała pojęcie, to pamiętaj, że tego się nie mówi. Że masz pojęcie, tylko że ktoś to zrobi.
No pojęcie może miałam, ale sił mi brakowało do takiego czegoś.
A no tak, no. No zwłaszcza jak próbowałaś na betonie wbijać śledzie.
Ja?
A nie?
A tak?
A ja nie wiem, takie opowieści ja słyszała.
Nie. Aj tam. Co ty opowiadasz?
Ale wiesz, ale takie namioty jeszcze to wigwam się nazywa, takie te indiańskie.
Nie wiem. Nie wiem. O, tak.
Takie indiańskie coś, to mi się marzyło, bo ja przecież w tym Winnetou się tak kochałam i chciałam być koniecznie Apanachi, więc jak chciałam być Apanachi, to te wszystkie takie namioty mi się tak bardzo podobały. O.
Zmusiła mnie nawet do uszycia takiej sukienki.
No co?
<laughs> A jak się nazywała ta dziewczynka?
No przecież mówię, że Apanachi.
A, Panachi, tak.
Aż po prostu słucha mnie ta matka jak ho-ho.
A, zamyśliłam się, słuchajcie, bo to tak czas szybko leci, ja po prostu myślę sobie, czy coś w życiu przeoczyłam z tymi namiotami, czy może mogłam częściej tak jeździć, może miałabym więcej takich wspomnień.
Ale liczymy, że wy macie więcej wspomnień. Bo mówię, ja się zrobiłam wygodna w połowie szkoły podstawowej, a kiedy ty się zrobiłaś wygodna, już przestałaś jeździć pod namioty?
Ja nie byłam nauczona w ogóle pod namiotami.
Nigdy nie jeździłaś. No.
Nie chodziłam do harcerstwa, nie należałam, bo mi babcia nie pozwoliła, bo to taki był czas, że miała wspomnienia wojenne, tak, i bała się po prostu.
Z szarych szeregów po prostu.
Chociaż płakałam i bardzo chciałam, ale niestety nigdy nie byłam harcerką. Chociaż mam wielu znajomych, przyjaciół, którzy są harcerzami i po prostu jakoś tak czuję tę atmosferę, tak?
Czasami z nimi przebywałam, właśnie te ogniska wszystkie. Tak czuję, jakbym jednak należała do tego harcerstwa, ale nigdy tak naprawdę.
No, dzisiaj to się nazywa sympatyk na przykład.
Tak, no może tak. I ta atmosfera mi się bardzo podoba. Ale ja nie wiem, czy z miłości do osób <laughs> zdecydowałabym się mieszkać w namiocie. Po prostu nie nauczona jestem. Chociaż mi się podoba to. Tak, jak patrzę gdzieś tak z boku, to bardzo mi się to podoba.
To pielgrzymkowo często ludzie mieszkają też w namiotach.
I zazdroszczę.
Opiszcie nam o swoich przeżyciach właśnie z namiotami, bo ja słyszałam, a to ty opowiadałaś, to w namiotach w Tunezji byliście, w sensie na jakimś tam spotkaniu, tu koty wchodziły pod spód.
A tak, to była noc beduińska. I cała impreza była przygotowana w takim ogromnym namiocie. Wszystko było fajnie. Muzyka była taka, nie wiem, ich muzyka, którą nas bawili. Było jedzonko, ale z każdej strony wchodziły koty. Ja byłam przerażona. Ale to był taki duży namiot, że faktycznie nie było ani słychać z zewnątrz, ani nic to nie przeszkadzało. To chyba ja taka dziwna byłam, <laughs> że po prostu te koty mi
Nie, to jak mi się przypomniało właśnie, bo ja sobie jak mamusia opowiadała, to wyobrażałam te koty takie wchodzące pod wszystko, pod plandeki i tym podobne.
Tak, bo tak było. Tak i prosto pod stół, żeby coś im dać jeść. Ci właściciele zabraniali dać im jeść, że mówią, że tutaj mają dużo jedzenia, ale ja nie mogłam zjeść tam w ogóle niczego. Tak jakoś, nie wiem, szkoda mi było, że te koty nie jedzą, <laughs> że nie mogę dać.
No tak, a wszystkie nakarmić byłoby ciężko.
No i tak jakoś nie mogłam. No ale to nic. Ale namiot był po prostu ogromny, prawie jak cyrkowy.
A, no to taki, to rzeczywiście ogromne.
No ogromny.
No ale jeszcze co, teraz jest moda na namioty, bo tak jak już mówimy, międzypokoleniówka o namiotach, więc moda jest na namioty koncertowe, na namioty konferencyjne, na namioty piknikowe. Te wielkie namioty to nadal są namioty.
Mhm.
Więc wiecie, nam się skojarzyło tutaj ten mały namiocik, taki do zabawy, ale też są w tej chwili kapitalną sprawą, jak jest ładna pogoda, są namioty właśnie użytkowe.
Maniuni. Tak, no wszystko nieraz tak się mówi, no tam gdzieś coś szukamy na jakiejś imprezie, tam pod namiotem, tak?
Tak, i poza tym, jeżeli mamy na przykład imprezę plenerową, no to kiedyś nie było tych wielkich namiotów i to co, spadnie deszcz, to wszyscy chodu do domu albo gdzieś pod daszek, a teraz nie ma problemu, po prostu stawia się namiot.
Mhm.
Szybciutko te namioty się stawia i tyle. Wszystkie jakieś wystawy, imprezy takie na rynkach czy gdzieś, to najczęściej są namioty.
Mhm. Tak. Też są namioty, tak.
No imprezy tak, nawet te taneczne, takie jak u nas w ryneczku, tak dni Świdnicy czy coś, to zawsze jest jakiś namiocik, gdzie można się ewentualnie schować.
Mhm. I często garderoby też są urządzane właśnie w takich namiotach dla artystów.
No to wszystko się nazywa namioty.
To wszystko jest namiot.
A mi to jakoś tak się skojarzy, że namiocik to musi być taki mały. Dlatego chyba powiedziałam, że ten jest duży, ale ja nie wiem.
I zobaczcie, i ten namiot funkcjonuje od tysięcy lat.
<laughs>
To nie jest właśnie nie szałas, bo szałasy też oczywiście były i się tam gdzieś w lasach buduje, ale namiot, czyli coś, co jest zrobione z tkaniny, oparte na jakiejś konstrukcji, ale jest to tkanina, czy ze skór były robione, wyprawiane kiedyś nam.
No.
O, macie Święty Paweł chociażby, jego zawód wyuczony to był producent namiotów i to był bardzo intratny, to jego ojciec się też tym zajmował i to był bardzo intratny biznes w tamtych czasach, bo tych przecież skór było bardzo dużo, bo to były skóry chociażby z ofiar składanych w świątyni, więc skór było bardzo dużo, no i z tego się wyrabiało namioty.
Ale też powstają takie wakacyjne miasteczka namiotowe.
Mhm.
Ludzie przyjeżdżają samochodami, rozkładają namioty.
Tak, cała infrastruktura jest uszykowana, tak.
Namioty tak, namioty mają i kuchnię, i przedpokój, i sypialnię.
Czy namioty są?
No pewnie.
Z kuchnią?
Tak. Znaczy nie taki kredens <laughs> rozkładany, ale jest część kuchenna.
A kuchenka?
No kuchenka też jest.
Piekarnik?
Jak sobie kupisz, to <laughs> piekarnik też, bo to wszystko tam prąd podłączają. I tak właśnie ostatnio, jak byłam w Licheniu, to było właśnie taki przy jeziorze, takie miasteczko właśnie z namiotami. I wieczorem śpiewali nad jeziorem, wszystko było tak kolorowo, lampeczkami to przystrojone. Ja tylko chodziłam, podglądałam i to mi się podobało.
A ja pamiętam też, nie mogłam się nadziwić przy takim filmie, matko, nie mogę sobie przypomnieć tego tytułu, o bliźniaczkach, które się spotkały, nie wiedziały, że istnieją i spotkały się na właśnie obozie harcerskim. No i one tam się bardzo nie lubiły, no bo widziały, że są takie same i wszyscy myśleli, że są siostrami, one się później zorientowały. Jak ktoś pamięta, jaki tytuł był tego filmu, to podpiszcie. I na tym obozie dostały namiot odosobnienia. I ja nie mogłam się nadziwić, że namiot nie był właśnie namiotem, tylko był czymś, co my nazywamy domkiem. Taki domek letniskowy. I oni na to mówili namiot. I tego też do tej pory nie mogę pojąć. Czy to był błąd tłumaczenia, czy to faktycznie tam gdzieś się nazywa namiotem.
Nie, no bo też można było, bo to wolno stojący taki domeczek mógł być nazwany namiotem, tak naprawdę.
Mówisz?
Pewnie. Czy go można nazwać namiotem? To też można nazwać domkiem. Bo <laughs> można się w tym skryć.
Hi.
Po prostu. O, i już nie ma mamusi, nie ma. Wcale.
Wiesz co, mamusia, ja rozumiem, że małe dziecko tak może widzieć, że jak nogi wystają, a głowy nie widać, to nie ma mamusi, ale może troszkę powiecie, że jesteśmy w tym wszystkim szalone, infantylne, że się zachwycamy miejscem, gdzie jest dużo zabawek, ale może warto czasem zejść z tej powagi I wejść, przypomnieć sobie, poczuć się dzieckiem.
Poczuć się dzieckiem.
W końcu Pismo Święte mówi, że dopóki nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Czyli tu chodzi o to zaufanie Panu Bogu, takie dziecięce zaufanie, że ja Ci ufam, na pewno będzie dobrze, jak Tobie zaufam, bo Ty wiesz, co robisz. I może troszeczkę takie nasze infantylizowanie Wam poprawi humor, ale też pokaże, że warto czasem, że nie zawsze musimy być super poważni i nie zawsze musimy być tacy wow, prawda, tutaj super poważne tematy, bo może komuś ten uśmiech, tak jak mówiła święta Urszula Ledóchowska, jak nie masz co podarować, to nie mów, że nie masz co podarować, bo zawsze masz uśmiech.
Pewnie.
Zawsze ty obdarzając uśmiechem drugiego człowieka, czy wystawiając głowę z namiotu, czy za <laughs> zabawki, czy w sklepie do pani kasjerki, zawsze obdarzając kogoś uśmiechem, nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo może to komuś pomóc, bo może ktoś mieć po prostu bardzo zły humor, może ktoś być w depresji, może mieć złe myśli i ten jeden uśmiech może komuś uratować życie. Ja już nie raz o tym mówię, ale Was bardzo, bardzo zachęcam do uśmiechania się. Po prostu. Nawet z namiotu.
Uśmiecham się do ciebie. <laughs> Tak, możemy sobie tu wyobrazić, że tu płonie ognisko, mamy gitary, śpiewamy, gramy dla was, a wy się podzielcie z nami waszymi jakimiś doświadczeniami namiotowymi, <laughs> wspomnieniami, tak.
<laughs> I uśmiechamy się do Was. Wspomnieniami namiotowymi. Tak. Czy właśnie tymi domowymi, zabawowymi, czy tymi z obozów. Teraz przed chwileczką rozmawiałam z Anią, nie będę podawała na nazwiska, ale serdecznie ją pozdrawiam i mówię, że jej wspomnienie z namiotami, bo zapytałam ją przed nagraniem, mówię, ty masz jakieś wspomnienia z namiotami? A ona mówi, tak, mam wspomnienie z namiotami, że byliśmy na obozie harcerskim, zwinęliśmy namioty, zaczęło lać, autobus nie przyjechał. <laughs>
Ojej, to niedobre. Ale to też jest wspomnienie.
To też jest wspomnienie, jest co wspominać, to tak jak ja mówię, nas zalało, prawda?
Pewnie. No.
Jedyny namiot tylko nas zalało, nikogo więcej, żadnego innego widocznie w takim miejscu postawiliśmy. Ale tak, podzielcie się z nami waszymi wspomnieniami, o, zrymuję już. Poszalejcie trochę, pobawcie się, żeby ten czas taki jesienny, zimowy i wczesnowiosenny nie był depresyjny dla kogoś, żeby tu był czas taki radosny, słoneczny.
Żeby był słoneczny.
Nawet jeżeli słońca nie będzie super widać, to żeby był słoneczny w sercu i na twarzy, w uśmiechu.
I takim uśmiechem dziękujemy, że byliście z nami i żegnamy Was.
Pozdrawiamy z Panem Bogiem.
Do zobaczenia.